Siemka, tu Lenka. <laughs> No, gram teraz z Benem w Knock-Knock, to jest horror ogólnie. Już wcześniej w to graliśmy i się posraliśmy. Znaczy zrobiliśmy kubkę, bo miałem nie przeklinać. No i witam was po tak długiej przerwie spowodowanej tym, że Ben nie pozwalał mi grać, bo stwierdził, że nie, że mu zabiorę wszystkich fanów.
Nie umie. Nie, bo nie umiesz po prostu. Czekaj, weź to pudełko stąd, jak możesz, wyciągnij.
Nie, nie umiem.
Jak możesz.
Nie umiem.
Tylko nie umiej. Ja je wyciągnę. No, także zaczynaj.
No to zaczynaj.
Znaczy ja mam wciskać, tak, tak.
Tak.
Dobra, czyli ja gram strzałkami, <laughs> grasz spacją. Ła. Tu się jebnij.
Jakbym twoje włosy widziała.
Nieprawda, mam lepsze. Ta gra jest kurwa straszna.
No jest straszne.
Ona jest chora, jak to można grać?
Mi tam się podoba. Ale najbardziej podoba mi się to, jak się tego boisz.
Wiesz, co mnie najbardziej przeraża z tego? Jego głos.
No. No to po jakiemu on mówi?
Jak coś, to musisz mówić też trochę głośniej, nie żebym ci coś przypominał czy coś.
Czemu mam mówić głośniej?
Żeby ci było dobrze słychać. Dobra, to zaczynamy, no. Dobra, czyli tak, bo był jeszcze zoom, tak? Mam tutaj taki domek ładny. Jest wciul ciemno.
I musimy zapalić wszędzie świateło.
Znaczy, no na razie nie musimy niby zapalić, bo to misję będzie mieli.
No dobra, wbijaj tam. A, zapalamy, zapalamy, szybko, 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 szybko. Szybko! No.
Coś dalej tu.
Czekaj.
Wciul.
<laughs> Wiedziałam, że to powiesz. Gdzie idziemy?
Na dół. Na dół. No, zatrzymaj. Znaczy zatrzymaj, trzymaj spację.
No trzymam, trzymam, zapalam świateło.
To nic chyba nie było, nie? Bo tam był na pewno zegarek.
Mhm. Teraz tam idź.
Wiem, wiem.
Ten głos jest naprawdę przerażający, no. Naciśnij E, no. <laughs> No, przestań mi trochę.
No. No ogólnie taka twarz dziwna nam pokazuje, ile jeszcze nam zostało do świtu. O kuźwa. No idź tam.
Mogę wejść na górę? Mogę.
Nie, idź na... Tam.
Ty myśmy nie byli na górze.
Jezus Maria, boję się. <laughs>
<laughs>
Ej, co to jest?
To jest jakiś ptak? Myśmy tu jeszcze nigdy nie byli.
No. Dobra, wbijaj na dół.
<clears throat> No.
Do drzwi podejdź.
Wiem, wiem. I znowu.
No i wypadł.
Ja nie wiem, gdzie my teraz mamy iść w ogóle.
Do jakiegoś tego domu.
No na pewno tam jest jakiś dom, tylko... Czekaj, ja sprawdzę godzinkę. Na pewno tam wiem, że to był jakiś ten dom, tak? Tylko że on jest w sumie losowo. Naciśnij strzałkę. O, dziękuję!
Ja pamiętam, że za pierwszym razem jak wyszliśmy, to zobaczyliśmy taką małą dziewczynkę, pamiętasz?
Dobra, jest. No.
No, a teraz jej nie ma.
Cicho. Dobrze, że jej nie ma. Ta gra jest naprawdę koszmarna.
Jeszcze mi się taka coś do tego monitoru przybliżyć.
A ja myślę, że w jakiej jestem teraz pozycji?
Dobra, złaź.
On sam zejdzie. Naciśnij L, aha, to żeby się schować za łóżkiem, tak?
No.
Ale w ogóle ja nie ogarniam tego tutaj wątku, bo co się dzieje z naszą postacią, że my się budzimy w ogóle w jakimś innym pomieszczeniu. Byliśmy przed chwilą w lesie, nagle znaleźliśmy się w jakimś domu i nagle spaliśmy i znowu się obudziliśmy.
Pewnie się dowiemy w trakcie.
To jest jak incepcja, tak?
Tak.
Ohohohoho.
Ale on jest wielki, ten dom.
No to będzie ładnie tutaj, ci powiem. Najpierw tam?
Dobra, może być tam, ale ja się i tak, i tak boję.
Ja też.
Dobra. No i światełko, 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 szybko, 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 światełko.
Ale ma fajne laćki.
Świetne, światełko, światełko, Jezus Maria, czemu tak długo muszę chodzić w tym świetle?
Aha, bo teraz będzie ten motyw z tym, że on zamyka...
Tak. No i czekamy.
Poczekaj.
No i co się stało?
Pojawił się liście tam.
Serio?
Gdyby naprawdę nie te jego dialogi co chwila, gdy on tak chodzi, to by ta gra była dużo lżejsza. Zaświecaj.
Szybko, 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 szybko.
Znowu będziemy się musieli przyzwyczaić? No to może sprzątaj dom w trakcie dnia, nie łaź po nim w ciągu nocy, no. Na górę?
Nie, idź w bok. Aha. Szybko, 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 szybko.
Światełko. Bo nie pamiętam w sumie, czy tutaj coś było, jak graliśmy.
Nie wiem, bo my chyba w tym domu nie byliśmy, bo ten jest taki duży jakiś.
Wiesz co, ja pamiętam... Dobra, poczekamy. Jest zegar.
O, zegar.
Wiesz co, ja pamiętam, że na pewno te dialogi mi się coś tutaj przypominają, tylko że nie pamiętam, czy właśnie w tym domu coś było.
Ja pamiętam, że w tym mniejszym było tak, że my się posraliśmy.
W swoich miejscach. Teraz chyba okej.
Czyli tutaj coś jest.
O, pizdelca! Na dół?
Tak, idź na dół.
Nie wiem jak ty, ale ja już jestem cały ciepły.
Czekaj, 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 poczekaj tam chwilę.
Czemu?
No, no wejdź, no.
Czas niby Aha, no dobra, bo on zamyka oczy, tak?
Tak, no czekaj.
Nawet nie zauważyłem.
Kurde.
To było zajebiste, naprawdę. Ale coś... No niby więcej liści. Kurwa, myślałem, że nasz cień zaraz nas zaatakuje.
Idziemy tam?
Idziemy teraz w lewo. Ale sobie nie wiem, czy to jest dobry pomysł, tam jest ciemno jak chuj.
Ej, nie grajmy w to. Ej, weź tam w to ten widok całego domu.
Gdzieś nie... Już ja tu nic nie widzę, żeby coś tu...
Hey there.
Kuźwa.
Meet and greet time.
Ej, nie.
Ja w sumie czuję się bezpiecznie, jak tak jest kamera.
<laughs> No właśnie.
Jezu.
Zaraz, co robimy?
Idziemy w lewo, musimy, no.
Nie.
Zaświecaj, zaświecaj. Chodź tutaj tylko i zaświeć.
Szybko, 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 proszę, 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 szybko. <laughs> No, czekaj, czekaj.
Stay where you are.
Zostań tam, gdzie stoisz.
Tak, czyli musimy stąd iść.
Wiesz co, to jeszcze nie jest ten moment, w którym my... Dobra, ale zaraz będzie dzień. Dobra, już czekamy tutaj, bo jest już dzień. Uff.
Jest!
Ja nie chcę w to grać.
<laughs> Też się boję.
Dobra, co to jest ta zabawa wchowanego w ciemności? To test odwagi, więc tak naprawdę nie musisz się ukrywać, po prostu uczciwie doczekaj do końca. Jeśli szukający zobaczy kogoś ukrywającego się, a ja nie ogarniam tego. Wszystko zaczyna się od początku.
No, szukający są te duchy, co go tam ten nachodzą.
Kluczem jest zrozumienie, jak szukający interpretuje grę. No ale to jest dziwne, bo my powinniśmy mieć jakieś napisy typu, wiesz, że ktoś, on tam mówi, chowasz się, a to paso stoi na widoku, oznacza to, że nie chodzi o ukrywanie się.
Jeżeli na przykład powie, chowasz się, a ta osoba stoi na widoku, oznacza to, że nie chodzi o...
Czyli, że jak chowa się, to mamy się schować, czy że mam...
Nie, że mamy stać właśnie. Mamy to interpretować na odwrót, ten głos co mówi. Że przecież byliśmy tutaj.
Tak, tylko że patrz, jeśli ta osoba stoi na widoku, oznacza to, że nie chodzi o ukrywanie się. To o co zatem chodzi? O to, że stoimy na widoku.
O to, żeby tak, o to, żeby stać na widoku.
Ja w każdym razie dalej się boję w to grać.
Ja też.
Bo teraz jest ten moment, w którym właściwie tutaj pierwszy raz chyba mieliśmy spotkanie z czymś.
Tak. Weź, nie, może...
Ale dobra, wiemy, że przynajmniej coś tam jest. Także mamy chociaż taki plus, że...
Benuś.
Spokojnie, wytrzymam jeszcze z 5 minut i <laughs> możemy kończyć.
<laughs>
Dobra, ten jest trochę gorszy, bo on ma piwnicę.
No i właśnie nas ten nie zabije.
Nie, bo to jest zegarek, wiesz? I tutaj właśnie mam... Wiem, że... No mnie też denerwuje ta gra. I ta gra jest strasznie psychodeliczna, bo... O co tu chodzi?
Dobra, wbijaj tam. I w ogóle czas nam stoi. Dobra.
O co tu w ogóle w tej grze chodzi?
Dobra, szybko, szybko, szybko. Cichutko, spokojnie, szybko, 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 szybko.
Wiem, że w tym pokoju chyba musieliśmy na pewno postać chwilę. Tak? Nie? Mieszkam tu od narodzenia. Gówno mnie to interesuje. Dobra, idziemy na dół. Zaświecaj. <laughs>
<laughs> Wcale nie patrzę przez palce.
W sprytny sposób się ukrywa. Dobra, nic.
Słucham?
Wiem, że musimy iść na pewno tam, gdzie jest czas, zaświeć.
Szybko, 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 szybko. No szybciej, Boże.
No ale no to po jakiego ciula ty się w ogóle budzisz? Albo czemu ty w ogóle wstajesz z tego łóżka? Powinieneś zostać i leżeć i zamknąć się i modlić się, że... No faktycznie. No coś tam się czaska, no.
Drzwi otwarte. Czyli coś weszło teraz.
Ty, ale wiesz co? Wiesz co? Możemy wyjść w sumie z tego domu. Jak teraz pójdziemy do tych drzwi, to możemy wyjść z domu. O ile coś nam nie przeszkodzi, no. Nie wiem, czy idziemy jeszcze się rozejrzeć, czy...
Nie, wyłaź z niego, proszę.
Ja bym poszedł na górę.
Nie.
Ale została nam tylko góra tak naprawdę.
A tam coś jest. Tam coś to, bo widzę.
Skąd wiesz?
Nie.
No to jest to.
No wiem, wyjdź. No, no.
Chodź tam na górę. Zaświeć światło. Tu mam nadzieję...
A jak nas coś tutaj...
No to zamknij oczy na razie.
Zamyka.
Nic tu nie ma. Widzisz, jest spokój. Ja przynajmniej chociaż zwiedziliśmy, co tutaj jest.
No, świetnie.
Tak jeszcze, no, trochę dłużej niż 5 minut.
Mogę wyjść, zobaczyć, czy nie ma jakichś nowych, ale nowych ścieżek? No to wychodzimy, no. Wiesz co, a to nie była ta dziewczynka, nie była gdzieś tu? Ale to był tylko duch i w sumie albo przywidzenie i ono nie miało nic na celu pokazania nam.
No tak, bo jak ja do niej podeszłam, to...
No to ona zniknęła.
No.
Bez żadnych tam, no...
Jezu, jakby nie mógł latarki wziąć, tylko świeczkę, kuźwa.
No najgorsze jest to, że teraz nie mam pojęcia, gdzie iść, bo to w sumie...
Przed siebie, hehe.
W sumie do tyłu nawet możemy iść, no. To nie co to da.
Nawet te drzewa są straszne.
W sumie te drzewa to jeszcze ciule, one wyglądają słabo. Serio, to gra nie wydaje się być straszna, ale klimat jest taki, no...
Nawet klimat nie klimat, jakbyśmy nagrywali poprzednio ten odcinek, co no, to my graliśmy, to wtedy troszeczkę by się z ciebie pośmiali.
Wiesz co, ale spokojnie, teraz wystarczy, że dojdziemy do momentu...
<laughs>
Jezu, no ja mam tu do cholery iść. Teraz wystarczy, że dojdziemy do momentu, w którym to ktoś będzie się... Wydaje mi się, że to jest następny dom. I wystarczy, że będziemy tutaj i już można się z nas śmiać.
Ben, ja się chowam.
To jest ostatni dom, który musimy zrobić w tym odcinku, słyszysz?
Ale ja się chowam. Nie wchodź tam,
Ostatni dom, który robimy. W sumie ja nawet nie wiem, co to, patrz, co tu jest w ogóle, więc to będzie coś pewnie, no... Dobra, ciul, wchodzimy. Jeszcze w takim miejscu, w ogóle gdzie on śpi? No jaki on ma burdel tutaj?
Benuś.
On tu musiał niezłe gangbangi odprawiać. A w międzyczasie w domu dzieją się dziwne rzeczy, wszystko zniszczone, większość pokoju jest strasznie zaniedbana. Dom powinien być hermetyczny, tylko to gwarantuje spokój, nawet niewielki... Wiesz co, spokojnie, że przynajmniej jest dzień. Słyszysz?
Co?
To jest ten dom.
Nie.
Nie pamiętam, czy to było chyba w tym miejscu, gdzie coś nas naszło. Ale no...
Ja się próbowałam schować za łóżkiem, ale mi nie pykło. <laughs>
To nie jest ten dom. Ale pierwszy raz nas właśnie coś chyba w tym domu wzięło i za ten tegowało, więc wchodzisz?
No, to nie jest ten.
Spacja. Dawaj, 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 dawaj. Nie!
Szybko, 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 no.
Się możesz nie patrzeć, no. O, dobra, czekamy.
Już.
No wolę się zbliżyć do środka, przynajmniej widzę, <laughs> jestem po środku, więc przybliż się trochę.
Nie mogę, bo się boję.
Ale na razie tylko. Wszystko na swoim miejscu. Czyżbyśmy jeszcze chwilę musieli postać?
Nie. Nie.
Czekaj, co to są za drzwi? Do jakiego pokoju? Jeszcze wydaje mi się, że... To po co to mówisz? Otwieraj.
Nie.
Spacja.
Szybko, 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 szybko. I ten moment, kiedy my ich odsuwamy od tego ekranu, <laughs> jest najlepszy.
Tak. Dobra, te drzwi będą zamknięte. Teraz mamy do wyboru zaraz. W sumie to możemy wejść albo tę drabiną tutaj, zacząć od tej strony. Co to za wyjście?
No właśnie to jest jakaś taka przerwa.
Ej, no. Dobra, ale możemy zacząć od tej drabiny albo od tej. Chyba od tej zaczniemy.
O no, już tu jesteśmy.
Dobrze, że to nie ma piwnicy. Piwnice są najgorsze chyba. A w sumie tu nic nie ma, dobra, tu chyba mam nadzieję nic nie będzie, chyba że zegarek. No, to chyba będzie zegarek, tak mi się wydaje. Aha, bo tutaj jest coś...
Zegarek. <laughs> Zamknij się.
<laughs> Gdzie mamy iść?
No w dół, no.
No ale ja tam nie chcę, no!
No musisz, ale to...
To jest... <laughs>
<laughs> Benek, złaź.
Ja mam złazić do ciula? Czekaj, poszukamy, może gdzieś to coś chodzi. Chuj ci w dupie chodzi. Mały.
Złaź, bo zaraz po nas przyjdzie, bo to...
Tu nie wejdzie.
Are you still here?
Wciąż tu jesteś? To... Nie wiem co...
To nie znaczy...
Schowaj się.
No ale nie, bo zaczniemy od miejsca od nią. No nie! Lenko?
Jezu!
No!
Uciekaj! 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 Na górę trzeba było wyjść! No i po nas. Jezu!
Aż mi słuchawkę zabrałaś.
Jezus Maria, zawał.
I to się samo zaczęło, ja stąd wychodzę.
Trzeba było na górę wtedy iść.
Ale no nie miałem jak, no przecież ona była centralnie przede mną. Ale mówiłem, ty żeś zeszła.
Jezu! Przez przypadek.
Jeszcze zgasiłaś światło. Dobra, w sumie kończymy.
Nie, światło się samo gasi.
Nie, światło się nie gasi. Ty musiała na górze, po wyjściu z pokoju zgasiła światło.
Gasi, nie, gasi się. Aha, nie wiem, zaraz to zobaczymy. Boże kochany zawał.
<laughs> Dobra, ludziska, my będziemy kończyć, bo jest 17 minut i to jest 17 minut za długo. Więc co? No więc to chyba tyle, no.
No, pośmiejcie się z nas pod koniec.
No, także w następnych odcinkach będzie jeszcze ciekawiej. To dopiero pierwsze spotkanie z jakąś zjawą, a ja już mam dosyć. Idę zapalić, idę, nie wiem, idę się wysikać, idę zmienić gacie, dobra. To się żegnaj, Lenka.
No, to pa.
No, na razie.